Dzień dobry w dzisiejszym odcinku Ameryka w plecaku i będziemy o tym rozmawiać o... O czym my będziemy rozmawiać, Edwin?
O barierze językowej.
Właśnie miałem taką barierę na początku, że zacząłem się wdać, bo nie wiedziałem, co powiem. I właśnie na obozie z dzieciakami będziecie mieli takie momenty bardzo często. A tym bardziej jak mówicie w języku, który nie jest waszym takim mother tongue, taki native. I myślę, że takie wprowadzanie tych angielskich słówek też jest takim zaczątkiem, który powstał.
Też będzie fajnym pomysłem.
Będzie fajnym pomysłem, ale też takim czymś, co powstało przez te kilka miesięcy, które tam byliśmy, bo jednak jak używasz tego języka tak na co dzień, to zupełnie inny flow czujesz tego.
To prawda, aczkolwiek to jest to właśnie, że jest ten taki mem typowy w internecie. Pojechał na tydzień do Stanów i nagle mówi e, good morning, ja bym chciał zamówić swoją coffee.
<laughs> A tym bardziej jak lecisz do Starbucksa i mówisz cafe latte poproszę, masz ten akcent z Ameryka.
Dokładnie. Mhm.
I moi rodzice mi nie pozwolili wrócić do Polski, dopóki się nie ogarnę.
<laughs>
Rozmawialiśmy na, w ostatnim tygodniu kampu, bo tak samo starasz się utrzymać ten kontakt e, też z rodziną z Polski i nagle mówisz do nich, oni tak mówią: Kuba, ty weź ten akcent amerykański, to trochę odsłoń, bo my ciebie nie rozumiemy zaraz. A już tak nie wiem, czy to dla żartów mówiłem, czy tak sam dla siebie.
Nie wiem, nie wiem.
Coś w tym jest. Coś w tym jest, że ten język tak wpływa na ciebie dość mocno.
No to mi na przykład, to ja pracuję w Żabce, więc co chwilę mam jakichś klientów, którzy właśnie po angielsku rozmawiają, czy są z zagranicy i nagle wszyscy i szefowa nawet ostatnio do mnie mówi, że mam strasznie amerykański akcent.
Bo my już ten język tak znamy w pewien sposób, bo tam już w praktyce takiej prawdziwej użyliśmy tego.
Tak, tak. To nawet, to nawet nie jest to, że masz akcent, tylko to jest właśnie to takie flow, które już po prostu lecisz z tym flow i już wiesz jakby jak się używa tak daily tego języka. To nie jest tak, że ty wymuszasz sobie ten amerykański akcent, ty już wiesz po prostu <laughs> jak to, jak to mówić, żeby to brzmiało dobrze.
Tak, i właśnie będziemy o tym rozmawiać.
Lecisz.
Mhm. Będziemy rozmawiać o tym, jak pokonywać taką barierę językową, bo jednak wylatujecie tam na kilka tygodni i musicie poradzić sobie, przeżyć ten czas i dobrze go spędzić przede wszystkim, bo odchodzi w całym programie, ale też jak się nauczyć go w pewien sposób od podstaw, jak wyglądała nasza przygoda, jakie my mieliśmy problemy na obozie i coś tam jeszcze powiemy prawdopodobnie.
Dokładnie. Znaczy ja w ogóle na początku bym zaznaczył coś takiego. Jeżeli twoja, twój poziom angielskiego wynosi się tylko z tego, że poszedłeś do szkoły i na w szkole dostałeś piątkę na przykład, to to, co się nauczysz w szkole, a to, jak wygląda jakby na co dzień daily korzystanie z języka, to jest duża różnica. Jakby w szkole uczysz się wszystkiego tej gramatyki, poprawności takiej całkowitej.
Nikt tego nie używa. Przynajmniej rzadko się zdarza, żeby ktoś tego używał tak w stu procentach poprawnie. I jakby jeśli się stresujesz, że jakby masz słaby poziom w szkole, ale chcesz pojechać, albo mówisz, a mam świetny poziom w szkole, więc na pewno sobie dam radę. Każdy, myślę, że przejdzie przez taką barierę językową na początku. Raz, że stres się pojawia. Dwa, że jakby akcent wchodzi w grę, jakby to są osoby, które są native speakerami tego języka, więc one ma, te osoby mają swój akcent, mają swój slang, mają jakieś swoje sposoby na wymowę jakichś rzeczy, o czym w szkole się nigdy nie nauczysz. Także to tak chciałbym zaznaczyć, żeby tego nie porównywać w ogóle na początek chyba.
No dobrze, Edwin, bo to już będziemy przechodzić do jakiejś metody, metodyk, jak się nauczyć tego języka, czyli jakieś fiszki, podcasty, osłuchiwanie się z tym i taka codzienna nauka, ale żeby domknąć ten temat szkoły, to jak uważasz, że można jak najlepiej wykorzystać ten czas w szkole?
Ten czas w szkole? Eee.
To jednak nie każdy, zauważmy, nie każdy jest studentem, nie każdy jeszcze jest w szkole, ale też są osoby, które są zupełnie poza tym czasem szkolnej edukacji, ale też sobie przypomnieć, co tam można było zrobić lepiej, albo co robiliśmy i to nam pomogło.
Mhm. Na pewno bym powiedział, że skupić się na ćwiczeniu wymowy w każdej możliwej sytuacji. Wymowa takiego płynności z językiem. Jeśli, jak mówicie, to tak płynniej starać się, żeby nie szukać jakiegoś słowa w głowie, tylko po prostu iść z tym. Nawet jak powiesz jakieś słowo źle, to jest okej. Jakby nic się nie stało.
Tak, uczcie się pisać na klawiaturze. Jak ktoś ma doświadczenie z tym takim bezwzrokowym pisaniem, to często jest tak, że piszecie, piszecie i musicie backspace kliknąć, żeby cofnąć się. I wtedy cały ten, cała ta prędkość waszego pisania zupełnie spada, bo musicie tutaj poprawkę zrobić, tutaj poprawkę. No i z czasem będzie to lepiej, ale jak zrobicie tak bardzo szybko, będziecie pisać bez tego backspace'a, tylko na sam koniec pisania dopiero zdacie sobie sprawę, o tu popełniłem błąd, tutaj popełniłem błąd i tak grupowo zrobicie te takie review waszych błędów, waszych e, zalet tego, jak to zrobiliście, to wtedy będzie prawdziwy progres. A jak ciągle będziecie się poprawiać, ok, tutaj robię źle, tutaj robię źle, tutaj robię źle, to będziecie takim jednym pasmem, robię to źle. Więc troszeczkę wasza psychika tak samo padnie na tym. Więc żeby się nie przejmować tym tak bardzo, tą waszą wymową, tym waszym, że nie znacie jakiegoś słowa, bo nie jesteśmy Amerykanami, nie jesteśmy z U K i tak samo jak wy, wy jak my, nie, nie znamy wszystkiego. I w praktyce to zupełnie inaczej wygląda.
To prawda. Plus też warto zaznaczyć, że jak na przykład nie używasz tego języka codziennie przez cały czas, to zaczynasz już jakby, no nie jest to tak, że będziesz tak samo płynny, jak gdybyś go używał przez cały czas.
Ja już zauważam, że mój angielski zaczyna kuleć, więc czekam tylko do końca maja, żeby po prostu wylecieć i powiedzieć.
Mam taką samą perspektywę, bo ja tu się nie odnajduję w Polsce w żaden sposób i też językowo zauważyłem, czy to chodzi o czytanie książek, czy to słuchanie podcastów, że kiedyś słuchałem podcastów na prędkości dwa i pół, czyli takie wow, gościu, ty tego nie słyszysz tych słów.
No to teraz, teraz nagle musisz zwolnić.
Teraz zwalniam na jeden i pół po angielsku i łapię pojedyncze słowa.
No.
Ale, ale ciągle rozumiem kontekst, rozumiem, o czym rozmawiają, ale, ale przynajmniej ta płynność była.
No ja właśnie, żeby sobie ćwiczyć ten angielski, ja żeby ćwiczyć ten angielski, poszedłem sobie na studia po angielsku. I jest spoko, ale to też nie jest to samo, bo jednak dużo, dużo razy mi się zdarzyło, że na przykład wykładowcy, no jakby wszyscy wykładowcy są z Polski, więc jakby ich angielski to też nie jest angielski jakby native speakera, to jest angielski, którego oni się nauczyli gdzieś tam prywatnie. No i popełniają sto razy więcej błędów, niż słyszałem kiedykolwiek na minutę. Ale jakby to też, tak, tak jak mówię, to jest okej. E, Z tym, że jakby tu chodzi o to, żeby się osłuchać z językiem, żeby jakby być na bieżąco cały czas, cały czas go gdzieś mieć tam w głowie, cały czas go słyszeć, żeby się jakby nie, nie przestać go słuchać. A tak właśnie, jako że mój angielski zaczął kuleć, to powiem ci taką ciekawą historię akurat. Ostatnio pisałem właśnie e, wiadomość na Messengerze po angielsku i tam chciałem napisać, że coś tam uderzyłem. I zamiast napisać I hit something, napisałem I hitted something. <laughs> Dokładnie, dokładnie, ja widzę już twoją reakcję. To mnie to tak zabolało. Mówię, co ja zrobiłem? Co się stało?
Um, ty, ty, tak mam dokładnie podobną historię z tym, że pisałem na, na WhatsAppie, no, no nie wiem, czy wam nie pisałem, nie na WhatsAppie, tylko na Instagramie, e, wiadomość a propos podcastu, że możemy coś tam zrobić.
Mhm.
Zamiast on Monday napisałem in Monday. To było...
Tak, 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 zrobiłeś in Monday.
I się, się poprawiłem automatycznie, bo jak zobaczyłem na wiadomość po wysłaniu, to było pierwsze, co rzuciło mi się w oczy. To nie znaczy, że ja nie mam pojęcia, jak to powinno być poprawnie, tylko moje schematy myślowe przestały już działać.
Nie, to już jest to takie. Tak.
Ten taki system codziennego użytkowania tego języka. I na przykład tak samo z imionami jest. Spotkałem swoją znajomą ze Stanów Zjednoczonych, Polkę, ale pracowała ze mną na kampie. Spotkałem ją na Runmageddonie. Nie ukrywam, że nie mam pamięci do imion, ale zobaczyłem ją i znowu te emocje wróciły do mnie, wspomnienia i tak myślę, dobra, znam twoje imię. I myślę, że dokładnie tak samo jest z językiem, że wrócisz do tego miejsca albo po raz pierwszy otoczysz się tymi ludźmi mówiącymi tylko i wyłącznie w tym języku, że nie masz wyjścia. Tak jak z tym jest imieniem. Zrobisz pomyłkę, będzie śmiesznie. Ale no życie. Życie to jest kabaret. E, czy komedia. Bie, bierzesz to imię, mówisz, oba oczywiście, ale nie tragedia.
Oba.
I spotykasz się z takim, kurczę, nie znam tego imienia, ale no powiem. Ale jednak te emocje, te wspomnienia, to wszystko, co było nagromadzone przez ten długi czas, to cię atakuje naraz.
I tak samo z tym językiem angielskim. Otoczysz się tymi ludźmi i nagle kojarzysz bardziej, tu wraca to do ciebie. I też myślę, że nasz powrót właśnie będzie związany z tym, że znowu mówimy po angielsku i znowu potrafimy używać tego języka.
Mi się wydaje, że to będzie bardzo łatwo odróżnić odcinki sprzed naszego wyjazdu na camp i spod, jakby z, jak wrócimy z powrotem do Polski. To to już będzie co drugie słowo po angielsku, taki wiesz, ale było super.
A miałeś tak? Miałeś tak w ogóle, że włączałeś te angielskie słówka?
Miałem, przez długi czas miałem. Przez, cały czas tak mam, bo ja cały czas i na studiach, i w życiu prywatnym jakby relacje mam e, swoją prywatną też po angielsku, także e, angielski u mnie jest cały czas wrzucony, jakby daily basis używam go.
Mhm.
E, I jakby codziennie mi się zdarza, nawet e, jak rozmawiam z, nie wiem, z babcią, z dziadkiem, u których mieszkam, czasami wrzucam jakieś angielskie słówko, potem mówię, no, a miałem na myśli coś innego, nie? <laughs> Bo oni nie zrozumieją nagle angielskiego, nie? Więc mówię
No dziadkowie, reference, musicie wiedzieć, kojarzyć wątki, threads, you know.
be on time.
Więc tak, be on time, babcia, you need to be patient ze mną, bo inaczej.
<laughs>
Ale dobrze, taką relację też trzeba utrzymywać. Ja nie ukrywam, że moją mamę zmusiłem w pewien sposób takimi moimi wyjazdami za granicę, czy to do Stanów Zjednoczonych, do tego, żeby zaczęła się uczyć języka angielskiego na własną rękę.
Dokładnie.
Czy to z Duolingo, czy to z książek, robienie notatek, oglądanie filmów. I czuję się dumny w pewien sposób, że jednak jak pokazujesz na własnym przykładzie, że ty też coś takiego robisz, to później osoby wokół ciebie też do ciebie piszą wiadomości, albo w najbliższym gronie też chcą się tego uczyć, bo wiedzą, że to też na wyciągnięcie ręki jest. Okej, temat szkoły. Zakończmy. Ja mam jedną radę a propos tego, więc Edwin, możesz się odnieść.
Mhm. Proszę bardzo.
Według mnie, jak mamy lekcję języka angielskiego w szkole, jak jeszcze jesteście w tym wieku, to śmiało, jak się boicie nawet, to podnieście tą rękę na zajęciach i odpowiedzcie. Bo wiem, że jako uczniowie mamy do czynienia z taką chęcią, okej, tu się prześlizgnę, tutaj nie odpowiem, tu jest praca domowa, ale nie zrobię tego i może nauczycielka mnie nie zapyta, albo nieprzygotowanie. Nie rozumiałem nigdy tego nieprzygotowania w dzienniku. Ja nigdy nie użyłem takiego nagminnie. Może w mojej całej karierze na palcach jednej ręki jestem w stanie złożyć, ile nieprzygotowań wykorzystałem. Bo zawsze miałem taką perspektywę, albo przynajmniej w szkole średniej, że dobrze, popełnię ten błąd, będę się śmiesznie czuł przez kolejne pięć sekund albo minutę, jak będę coś odpowiadał, ale czegoś się nauczę. Zmuszę swój organizm, swoją głowę do tego, żeby umieć to lepiej kolejnym razem.
To
I moja nauczycielka polskiego w gimnazjum e, powiedziała mi w ogóle e, w naszej klasie, którą uczyła, że nawet jak czegoś nie wiecie, to postarajcie się coś powiedzieć, a przypomnijcie sobie więcej, a się okaże, że jednak znacie cały temat, bo tylko ta taka pewność siebie, ta taka ścianka, ją będziecie tak powoli przebijać i się okazuje, że tu się coraz bardziej grunt będzie, ten cały gruz będzie spadał, spadał i ta dziurka będzie się robiła coraz większa.
Mm.
Jak tylko będziecie próbować przechodzić przez tą ścianę.
To jest, to jest bardzo fajna metafora. Dobra, no. Są prze, przebijani.
Myślę, że kiedyś jak dorosnę bardziej, to w lepszych słowach będę ją opowiadał. Ale widzicie, jakbym tego nie powiedział, to bym się też nie nauczył. I z taką perspektywą na zajęciach chodźcie, żebyście próbowali niezależnie, czy potraficie, czy nie.
To, to się zgodzę. No, ja zawsze byłem tym takim uczniem, który nie podniesie ręki, mimo że czegoś nie rozumie. Potem musiałem się na własną rękę deedukowywać, szukać odpowiedzi. Zapisywałem sobie, wiesz, masz zeszyt od angielskiego, ja czegoś nie rozumiem, nie podniosę ręki, sobie zapisałem gdzieś z boku czy tam z tyłu i potem sobie w domu szukałem samemu.
A zaglądałeś w ogóle do tego? Bo jak ja miałem notatki w zeszycie, to nie zaglądałem w ogóle.
I ja zaglądałem właśnie,
Dawałem, kręcam zeszyt, piszę i nie zaglądałem do tego nigdy.
zaglądałem tylko na te rzeczy właśnie, które sobie sam zapisałem, bo i mówię, tego nie ogarniam.
Super.
Po czym nauczyciel mówi, czy ktoś ma jakieś pytania? Wszyscy tak patrzą po sobie, nikt się nie zgłasza. Mówię, dobra, też się nie zgłaszam, nie? No właśnie, wyjdź przed szereg, podnieś tę rękę, bo takich jak ty pewnie jest w tej sali jeszcze co najmniej dwóch.
Yy, znaczy, co najmniej dwóch, ja bym powiedział, że nawet jak masz grupę trzydzieści osób, to myślę, że to trzydzieści albo dwadzieścia dziewięć osób, one mają te pytania. One mają tą chęć, żeby odpowiedzieć, żeby się sprawdzić, ale nie mają takiej potrzeby wewnętrznej, bo społeczeństwo nas nie zmusza do tego.
No
Daje nam otwarte karty, ale nie zmusza nas do tego, żebyśmy podejmowali to ryzyko.
tak, tak, tak. No, ja miałem klasę dziesięć osób w klasie maturalnej, także ja mam trochę zakrzywiony ten obraz.
Okej, ja miałem trzydzieści dwie osoby.
No to, no tak, tak, tak.
Teraz perspektywa inna.
No. Nie, u nas, wiesz co, u nas było coś takiego, że nam podzielili klasę. Jakby mieliśmy, nasza klasa miała dwadzieścia siedem osób na początku w pierwszej klasie.
Mhm.
Poodpadało dużo osób, na koniec roku zostało nas dziesięć czy jedenaście osób. Chcieli nas połączyć z drugą klasą, żeby było trzydzieści. My powiedzieliśmy nie, nie chcemy być łączeni na klasę maturalną. I była jedna klasa dwadzieścia, druga dziesięć.
Tak też nie będziemy z tymi gorszymi. My jesteśmy elitą samą w sobie.
Wiesz co, to nawet nie chodzi, że elita samą w sobie, czy że z gorszymi, bo broń Boże, nie, nie chodzi o to, że ktoś jest lepszy czy gorszy.
No.
E, aczkolwiek były tam osoby, które dużo przeszkadzały na zajęciach i to nam nie odpowiadało, bo nasza osoba, nasza grupa to była taka dziesiątka, jedenastka zbitych, dosyć w większości zżytych ze sobą osób, które jakby wiedziały, że ej, dobra, jest lekcja, to na lekcji sobie jakby nie przeszkadzamy, każdy chce coś za, załapać, ogarnąć, szczególnie, że zaraz matura będzie za rogiem.
Więc jak były te osoby takie, które przeszkadzały, to od, one się odpuliły przez te cztery lata u nas w klasie i potem mieliśmy już spokój, nie? W maturalnych. W sensie przez trzy lata i w czwartej już mieliśmy spokój.
I byliście zgrani przede wszystkim, bo mieliście jakiś podobny cel, tutaj mieliście podobną perspektywę, że jednak jesteście w tym razem i jak ktoś będzie przeszkadzał, wprowadzał jakieś dystrakcje, jakiś dyskomfort z boku, to jednak to nie będzie już ta sama klasa.
Dokładnie. Dokładnie. To było nawet na zasadzie takiej, że ja bym powiedział, możemy sobie przeszkadzać, może już nawet mi zabierać kanapki na przerwie, ale to jest na przerwie. Na lekcji jesteśmy jak jedna rodzina i wszyscy pomagamy w razie czego.
Świetnie.
Najlep- najlepiej to było chyba widać na zdalnych w sumie. I teraz pozdrawiam panią od matematyki, jeśli tego słucha. Ale to było tak, że siedzieliśmy i wiesz, na Teamsie była lekcja, a my na Discordzie jeszcze jednocześnie. I jeden ziomek, który ogarnia matmę, wszystko każdemu mówił do ucha, co ma powiedzieć, ale tylko siedziałeś, mówiłeś dwa plus dziesięć to piętnaście. I pani po prostu zapisywała na tej takiej tablicy w Teamsach, a wszyscy grali w ligę w tym czasie albo w coś innego jeszcze, nie? Po prostu jedna osoba tłumaczyła wszystkim matmę na ucho. Także no, może to nie jest najlepszy przykład, nie róbcie tego, aczkolwiek chodziło mi o to, że jakby życie to takie było, nie? Że tam jednak mimo wszystko, mimo wszystko, wiesz, jakby staraliśmy się pomagać sobie nawzajem, niezależnie od sytuacji.
I to jestem przekonany, że już można przechodząc, przechodząc płynnie do kolejnego wątku, że to jest jedna z takich metod nauki, które możemy wykorzystywać w nauce języka angielskiego, czy do zupełnie innych języków, bo tutaj nie ma co się ograniczać, ale jak jedziemy do Stanów Zjednoczonych, to jednak angielski jest tym takim naszym głównym.
To prawda.
I właśnie współpraca z jednymi osobami. Czyli jesteście na tym samym statku, pomagacie sobie jak tylko się da, żeby ta łajba płynęła przed siebie, żeby nie stała w miejscu, a jak stoicie w miejscu, no to możecie w tym bezstresowym tym zgromadzeniu porozmawiać, przemyśleć metody nauki dalej i się dowiedzieć, kto ma jaką perspektywę, że okej, ta osoba uczy się z fiszek, ta osoba słucha podcastów, ta osoba słucha filmów i uczycie się tego tak na bieżąco.
Mm.
Edwin, jakbyś powiedział, co najbardziej wpłynęło na twoją znajomość języka angielskiego?
Dobra, jeszcze zanim do tego przejdę, chyba się zamieniliśmy trochę głowami w tym odcinku, bo zazwyczaj to ja rzucam metaforę za metaforą, a dzisiaj to ty tutaj ładnie nam lecisz. Ale przechodząc z powrotem do, <laughs> do tego tematu e, naszego, najlepsza metoda i taka, którą ja, przynajmniej najlepsza dla mnie, oczywiście każdy może mieć swoją, bo jakby dla każdego coś inaczej działa.
Mhm.
E, szczególnie, że są jakby trzy różne rodzaje tego, w jaki sposób ludzie się uczą i to też jakby jest jakby based on personality. I ja mam na przykład ten trzeci typ, który moja wykładowczyni określiła szalony i ludzie, którzy prawie nigdy nie kończą studiów. Także
<laughs> Więc tylko życzyć powodzenia, ale Edwin, to ty wylatujesz do Stanów Zjednoczonych, a nie ona.
To tak wiesz, no, na pierwszych zajęciach z nią. Dokładnie, dokładnie. E, także ja bym powiedział, że dla mnie najlepszym jest oglądanie filmów bez napisów po angielsku. Oczywiście na początku możecie z napisami, bo to też wi- wiadomo, chodzi o to, żeby się obyć z językiem. Na początku sobie napisy, potem sobie możecie je wyłączyć. No i podcasty, filmy, wszystko. Ja YouTube'a wszystko oglądam po angielsku, podcasty po angielsku. Z, oczywiście zdarza mi się po polsku, jak jest jakiś fajny podcast, którego sobie lubię słuchać, na przykład Ameryka w plecaku, polecam. To tutaj akurat po polsku się opłaca słuchać, bo fajne tematy mają chłopaki i dziewczyny.
Nie ukrywam, że możemy zrobić jeszcze wersję angielską, to specjalnie można byłoby porozmawiać.
A to by było fajne, to by było fajne.
My wszyscy byli w takim, um, w tym całym środowisku, że my nie mówimy po angielsku płynnie pod względem, że my nie jesteśmy stamtąd, ale ciągle mówimy w pewien taki zrozumiały sposób, jesteśmy w stanie porozmawiać o danych tematach i to flow między nami jest oparte na tych podobnych doświadczeniach.
Dokładnie tak, to, to tu się zgodzę na pewno. E, ja bym był chętny na taki odcinek.
Ja też.
Może chcę to przedyskutować z Adą, czy też by chciała. Myślę, że myślę, że tak. To by było fajne.
Okej, te metody nauczania, bo myślę, że to by przeszło dalej.
Tak, tak, tak. E, no to na pewno, na pewno właśnie e, te filmy, podcasty to jest jakby to, co ja robię. E, fiszek nigdy w sumie nie używałem, nie wiem nawet jak, jak to tam z tego korzystać.
Okej. Ja tutaj się wtrącę, bo jestem przekonany, że fiszki są jednym z lepszych metod, jedną z lepszych metod, jeśli chodzi o naukę języka, ponieważ możesz je dość mocno personalizować do siebie.
Okej.
Bo mamy takie aplikacje jak Quizlet, Anki, Anki, które używałem dość namiętnie przez ostatnie trzy cztery lata.
Mhm.
Teraz nie używam w ogóle, bo przeszedłem bardziej na podręcznikową naukę języka z książkami, czy to właśnie otaczanie się tymi ludźmi, wyjazdami, ale to nie każdy może sobie na to pozwolić czasowo czy finansowo, żeby takie rzeczy też robić, takie wyjazdy jak my mamy tutaj do Stanów. To stawiałem mocno na fiszki, czyli masz karty, masz po angielsku słówko, masz po polsku wytłumaczenie tego, po angielsku masz cały meaning, czyli znaczenie tego słowa i na przykład masz słowo cat. An animal that does meow. Czy możesz sobie kojarzyć? I masz jakieś kolejne pięć słówek, które opisuje ci cały obiekt, czyli to słowo cat. I to nie jest cat, tylko jest a cat. I od razu masz zaimek jeszcze osobowy w tym wypadku.
Mhm.
I uczysz się tego tak po kolei. Na początku tworzysz te fiszki, to zajmuje ci ogrom czasu i też się uczysz w ten sposób. Czyli musisz wszystkie tabelki powkładać.
No tak.
A jak później to zautomatyzujesz, to w Anki klikasz raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, kolejna fiszka. Hop, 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 kolejna. Jak już robisz to całe review, czyli sprawdzenie swoich umiejętności na, na danych tych e, terminach, no to robisz piętnaście minut dziennie, później kolejnego dnia pięć, kolejnego dnia jeden, jedna minuta, pół minuty i to tak się skaluje troszeczkę w dół. Ale twoja znajomość języka ciągle idzie w górę.
Okej.
I to jest fajnie zorganizowane, że jednak te odstępy czasowe pozwalają ci zrozumieć ten język i wciągnąć się w niego jeszcze bardziej, bo ciągle kojarzysz coraz więcej i tak na przykład moja nauka hiszpańskiego czy francuskiego bardzo fajnie szła, bo uczyłem się tych słówek tematycznie, ale też właśnie z tych serialów, filmów i zawsze jak miałem jakąś grupę tych fiszek, to kojarzyłem, okej, to jest Sherlocka, to jak Doktor House był przez trzy odcinki, ale nie wytrzymałem dłużej, to jakieś Grey, Grey's Anatomy,
Okej.
czy tam Przyjaciele, to zawsze kojarzyłem po scence dane słowo, skąd to jest.
Okej. To, to ciekawy sposób. Nie, wiesz co, ja fiszek akurat nigdy nie używałem i w sumie nie wiem czemu. W sensie jakoś nie, nie przemawiało do mnie cały jakby ten.
To polecam.
Mówię, no dobra, ale to zawsze możesz sobie obrócić kartkę i zobaczyć. I to chyba w to, o to chodzi w fiszkach, jakby, jakby rozumiem, że o to chodzi, żeby obrócić.
Ale widzisz właśnie, są osoby, tutaj tak samo możesz podzielić, nie lubię dzielić ludzi, ale w tym wypadku masz osoby, które używają jakichś cyfrowych narzędzi, które są przyjazne, bo możesz na telefonie przeklikać, czy to jesteś w pociągu, czy to jesteś na komputerze w domu, zakładasz słuchawki i to robisz.
Mhm.
Albo masz osoby, które manualnie chcą jednak napisać na kartce, to sobie porozdzielać na opakowania i zobaczyć, ok, te słówka są ciężkie, te słówka są łatwe, te słówka są średniej trudności i na przykład tydzień, dwa tygodnie i sobie to rozdzielają. To jest jedna metoda. A ja właśnie byłem tej metody cyfrowej dość mocno nauczony. Ja lubiłem wszystko zautomatyzować, mieć system tutaj działania.
No ja...
I to działało super.
No to pewnie skorzystam sobie, zobaczę w ogóle, jak to działa.
Przynajmniej przetestować przez jakiś czas i się zmusić do tego, bo to nie jest naturalne oczywiście, że uczysz się słówkami czy tam frazami, bo to jednak jest blank text, ale możesz sobie to urozmaicić.
Przetestować po prostu, dokładnie. Pewnie, że tak. Ja bym powiedział, ja bym nawet porównał tą naukę do angielskiego niezależnie od metody. E, porównałbym do takiego pierwszego dnia na siłowni, nie? To jest tak, że zanim pójdziesz pierwszy raz w życiu na siłownię, to masz w głowie, okej, ale ludzie się będą na mnie patrzeć, ale co ja tam będę robił, nie? I jak coś zrobię źle, to ludzie sobie coś pomyślą o mnie. Nobody cares. Idziesz na siłownię, robisz swoje, każdy ma to gdzieś, każdy robi swoje.
Każdy ma swój świat, każdy ma swoją historię.
Dokładnie.
To, że ty tam jesteś takim małym, małym czymś, który chce urosnąć albo dowiedzieć się czegoś więcej o tym świecie, to fajnie, spojrzymy przez sekundę, zobaczymy, czy okej, fajnie, ta osoba pierwszy raz jest na siłowni, to ja wychodzę z tego założenia, że fajnie podejść do tej osoby i powiedzieć, okej, to robisz świetnie, kontynuuj to, tutaj możesz trochę lekko to poprawić, choć ja, ja lubię się skupiać na tych pozytywach, że okej, robisz to super, to rób to dalej, fajnie.
Mhm.
Skomplementować trochę, żeby ta osoba też miała takiej energii pozytywnej do działania dalszego i kontynuowała to. Łatwo,
Tak, żeby też nie, nie, nie zniechęcić tej osoby, na pewno.
tak, łatwo się zniechęcić tym całym procesem.
Dokładnie.
Niestety, bo to nie jest najłatwiejsze.
Nie, nie.
Nauka języków, czy to siłownia, czy to poznawanie nowych ludzi.
Dokładnie tak.
No, to na pewno właśnie chodzi o ten właśnie moment przełamania się, że jak już mówisz sobie, ale bym się pouczył angielskiego, żeby sobie ogarnąć się, żeby móc wyjechać do Stanów, bo tutaj z Adą, z Edwinem wydają.
To się po... Masz to myślenie, idą te zdania, wyłącz to myślenie, zacznij, otwórz książkę, ucz się, ucz się, ucz się.
Dokładnie. Nawet nie musisz otwierać książki, już nawet sobie weź film odpal, sobie weź, nie wiem, podcast, sobie YouTube'a odpal po prostu, nawet film na YouTubie, nie wiem, czy oglądasz sobie jakiś gameplay, czy oglądasz sobie jakiś lifestyle, vlogi, cokolwiek. Odpal sobie to po angielsku, czy po, tam, czy po francusku, hiszpańsku, w zależności jakiego języka chcesz się nauczyć. I to już ci po prostu pomoże na pewno o wiele więcej niż myślenie, no nauczyłbym się, ale może jutro. Także to chodzi o to, przełam się, spróbuj i to ci powinno pomóc. Powiedz mi, Kuba, czy ty miałeś może yy, jakby moment takiej bariery językowej, jak poleciałeś do Stanów, jak to u ciebie wyglądało z tą twoją barierą językową? Bo jakby to, czy miałeś to na pewno, bo każdy ma. Jak to wyglądało w twoim przypadku?
Myślę, że to zależy mocno od osoby i ja miałem taką barierę językową, że byłem pełen stresu, pełen tego, że analizuję to, co powiem za sekundę, albo to, że nie mam pojęcia, jak ludzie zareagują, ale jak już byłem w tej sytuacji społecznej, to wszystko schodziło ze mnie. I dopóki mój taki analityczny umysł się nie włączył, to fajnie było porozmawiać, czułem to takie flow, tylko że czuć było, że okej, to jest mój poziom, kiedy zaczynam, czy zrobię tą, tą ręką, bo wiem, że będzie na odwrót. To jest mój poziom, kiedy zaczynam i spotykam tych ludzi po raz pierwszy i to dopiero będzie rosło. To rośnie, rośnie. I to jest mój poziom stresu i ten poziom rośnie, rośnie, stres w ogóle znika, a mój poziom języka angielskiego wchodzi na tak, takie wyżyny, że zwyczajnie już nie myślę w ogóle o tym, myślę jedynie po angielsku, polski w ogóle nie wchodzi w grę, choć mieliśmy osoby z Polski i czuję taki komfort. Okej, jestem we właściwym miejscu. Jestem wokół właściwych ludzi, którzy mają podobne myślenie to co ja, mają podobną perspektywę i podobne stresy. I jesteśmy w tym razem, jesteśmy na tym jednym statku. I póki na tym jednym statku i pokładzie jesteśmy razem, to no nic nas nie zniszczy. Możemy czuć się swobodnie.
Tak, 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 to na pewno jest dobre podejście.
Myślę, że z taką perspektywą można zostawić tutaj naszych słuchaczy.
Mhm.
Jeżeli ktokolwiek dotrwał, mam nadzieję, że dotrwaliście, bo jednak taka nauka języka angielskiego wydaje się ciężka, jak nie mamy momentów, żeby ją praktycznie wykorzystać. Bo tak praktyka sprawia, że całość nabiera sensu.
Dokładnie. Tak, dlatego jak masz jakąkolwiek okazję, nawet polecam ci, pójdź sobie nawet, nie, do Starbucksa, do Costy, do kawiarni, gdziekolwiek i nawet tym swoim łamanym angielskim, gdzie wiesz, że oni będą wiedzieć, że ty nie jesteś native'em, zamów sobie kawę. Po angielsku. Raz w tygodniu, w jednej kawiarni, w drugim tygodniu, w innej kawiarni, jeszcze gdzie indziej.
Po prostu jak masz możliwość, czemu nie? Jakby coś się takiego stanie.
Zawsze pamiętajcie, że możecie powiedzieć I'm from Hungary, że jestem z Węgier e, i oni no nie zrozumieją to, co powiesz po węgiersku, jeżeli coś znasz, ale tak to nie będziesz miał tej perspektywy, ok, jak coś mi nie wyjdzie, to powiem po polsku.
No.
Nie mieszajcie tych języków. To jest fajny sposób też do nauki, o którym nie wspomnieliśmy, że mówicie pierw po polsku i później dokładacie takie słowo I know it, a później jakoś wplatacie te słówka pomiędzy, ale fajnie też odciąć tą perspektywę.
Mm.
Nie mówię po polsku w ogóle, tylko mówię po angielsku. Na niskim poziomie, ale mówię. To jest moja jedyna droga ratunku z tego, żeby sobie poradzić w danej sytuacji.
Także z tą myślą ja bym powiedział, że możemy was dzisiaj zostawić. Było mi bardzo miło z tobą dzisiaj, Kuba, rozmawiać na ten temat.
To również, Edwin.
Było super. E, zaraz idę order some coffee i będzie, będzie fajnie. Także
And I'm going to refill my cup to get some more herbata because it's empty and I'm, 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 jak, jak to mówisz po polsku, thirsty.
<laughs>
<laughs> Widzicie, tak to jest z tym językiem, że zapominacie.
e, spragniony?
Because I'm spragniony, no dosłownie.
Spragniony. I no.
Dobrze, dziękujemy za słuchanie i słyszymy się w kolejnym odcinku.
Trzymajcie się, cześć.
Hejka.